29 czerwca 1996 roku odszedł Libero Berozzi. Był człowiekiem wyjątkowym. Zajmowało go ciągłe poszukiwanie prawdy, miłości, wiedzy i poznania, badanie sensu życia i człowieczej ewolucji. Wielką część jego życia wypełniała uwaga poświęcana doświadczeniom innych, kimkolwiek byli. Był przekonany, że każde stworzenie, w tym również człowiek, mimo że przeżywa własne i niepowtarzalne indywidualne doświadczenie, jest jednocześnie częścią jedynego, wielkiego i niezmierzonego życia, obejmującego wszystkie wszechświaty. Był także pewien, że w człowieku dominuje esencja duchowa. Podczas swego ostatniego smutnego okresu, jaki spędził w szpitalu, z całą mocą ukazała swoje oblicze jego prawdziwa osobowość. Dla wszystkich lekarzy, personelu, sióstr oraz innych pacjentów okazał się przykładem duszy o bardzo wysokim stopniu duchowego rozwoju, pełen cierpliwości, spokoju i skromności. W warunkach niesłychanych fizycznych cierpień, tym bardziej bolesnych dla kogoś tak bardzo niezależnego jak on, stał się dla wielu symbolem niezłomności i lekcją życia. 6 lipca 1996 roku odbyła się kremacja ciała Libero, a jego siostra, Jolie, wsunęła do urny z prochami ostatni list. Mówiła w nim, że ciało było dla Libero zawsze zbyt ciasne ze względu na jego wielki głód wolności, a teraz w swym nowym miejscu pobytu, którym jest nieskończona przestrzeń i światło, czuje się na pewno w swoim żywiole. Jolie prosiła również, aby tak jak kiedyś tu na ziemi, gdzie stworzył i prowadził pismo Nowe Wschody i Zachody Słońca, 21 numer tego periodyku został również włożony do urny, będące w służbie światła. Gdy okaże się to możliwe, stworzył jeszcze inne pomosty prowadzące ku światłu. W ostatnim pożegnaniu prosiła go również o pomoc w duchowym rozwoju. W 23 numerze Nowych Wschodów i Nowych Horyzontów, które regularnie od kilku lat otrzymuję od Jolie, pojawił się pierwszy z cyklu artykułów poświęconych dalszemu życiu Libero, rozpoczętemu z chwilą śmierci fizycznego ciała.
Zostało mu zezwolone przez hierarchię nieba dalsze prowadzenie swej misji przez jakiś jeszcze czas, tak aby mógł zdać relację z doświadczeń, jakie stały się jego udziałem po śmierci ciała, pisze Jolie. I dalej. Decyzja o publikacji tego dziennika wymagała wiele wysiłku i osobistej odwagi ze względu na szczególny charakter i oryginalność tematu, a jego lektura siłą rzeczy musi być interpretowana indywidualnie, gdyż w sferze ezoteryzmu dla tych, którzy nie są sensytywni, wiara jest sprawą niezmiernie ważną, zaś dla racjonalnego umysłu pozostanie ona zawsze nierozwiązanym problemem. Doświadczenie odejścia z ciała. Jestem w szpitalu. Nie wiem, czy jest ciemno, czy świeci słońce i czy leżę w łóżku, czy stoję, ale czuję się bardzo dobrze. Wiem, że moja ziemska wędrówka zakończyła się. Jestem szczęśliwy, gdyż widzę się tak pięknym, pełnym siły i światła, że dostrzegając moje małe, stare ciało, proszę o to, aby móc je wcześniej opuścić. Przewodnik, który znajduje się w pobliżu, mówi mi, że nie jest to dozwolone, ale że za kilka dni życzenie to się spełni w nagrodę za modlitwę, jaką czyniłem na ziemi, którą wkrótce opuszczę. Później nie widzę już nic. Czuję tylko nieco bólu. Wiem, że ponownie jestem w moim starym, schorowanym ciele. Jest 2:00 w nocy. 15 czerwca. Widzę światło rozjaśniające moje bezwładne ciało i słyszę, że mistrz zgadza się na moją prośbę, gdyż bardzo mnie kocha. Pytam, co uczyniłem, aby zasłużyć na taką miłość, ale nie otrzymuję odpowiedzi. Szczypię się, aby wiedzieć, czy śnię, czy wszystko odbywa się na jawie. Snem zdawało się być życie, które opuściłem, gdyż byłem dalej żywy, obecny i wolny w prawdziwym znaczeniu tego słowa. W astralu myśl jest szybsza od błyskawicy. Chciałem rozmawiać ze znajomą, osobą sensytywną, aby przekazać jej wiedzę. Jestem żywy i szczęśliwy, odkrywając prawdę. Było mi przykro, że nie będę mógł tego opublikować.
Jeśli twoje serce tego zapragnie, będziesz mógł to uczynić, powiedział mistrz i dotknął tę osobę berłem, budząc ją. Początkowo przeraziła się, ale natychmiast zrozumiała, że ma przed sobą byt emanujący nieznaną energią. Przed moimi oczami rozwijała się teraz niezwykła harmonia. Mistrz przeprosił panią X i poprosił, aby wstała, gdyż pewna istota pragnie z nią porozmawiać. Byłem bardzo szczęśliwy. Myślałem, że siądzie zaraz do pisania, ale ona zaczęła od zadawania pytań, które są dla niej kluczem otwierającym drzwi pomiędzy dwoma światami. Mój podziw dla niej wzrósł jeszcze bardziej. Zaczynałem teraz rozumieć, w jaki sposób zachodzi prawdziwy kosmiczny kontakt. Jakże łatwo mi było z nią rozmawiać. Powiedz Jolie, że jestem szczęśliwy. Zakończyłem swą misję w tym ziemskim sarkofagu i będę ją nadal kontynuował w innym ciele, które jest bez wad. Ona wie, że będę zawsze przy niej. Jestem wolny, wolny jak wiatr. Dziękuję ci za twoje uczucia. Nie obawiaj się. Teraz muszę już odejść. Udało mi się. Rozmawiałem z nią po raz pierwszy. Kto wie, czy mogłyby mnie słyszeć jeszcze inne sensytywne osoby. A przyjaciele? Czy będą szczęśliwi, kiedy dowiedzą się, że ten, co umiera, nie jest martwy, lecz żywy?